Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Jestem przekonany, że dostaliśmy jednostkę spełniającą nasze wymagania i ona jest na pewno wybudowana w sposób prawidłowy. Nad tym czuwał oczywiście personel wykonawcy, czyli stoczni oraz personel inżyniera kontraktu oraz zespół z zarządu portów. Będzie wspomagał zabezpieczenie przeciwpożarowe w obydwu naszych portach. No, taka jednostka specjalistyczna jest nam, kolejna jednostka specjalistyczna jest nam niezbędna, dlatego że my mamy dwa porty. Proszę pamiętać, to jest Świnoujście i Szczecin. One są oddalone od siebie drogą wodną około sześćdziesięciu siedmiu kilometrów. W związku z tym tych funkcji dla strażaków mamy bardzo wiele i stąd konieczność i potrzeba budowy takiej jednostki. Oczywiście my mamy kilka innych jednostek pożarniczych. To jest taka sytuacja, że my musimy zapewnić pewną redundantność, dlatego że jeżeli jedna jednostka jest jak gdyby musi zabezpieczyć gazoport, wówczas obydwa porty również muszą być, mieć ochronę przeciwpożarową w czasie rozładunku czy też podejścia statków. Mamy jeszcze jednego strażaka, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, teraz będzie dwadzieścia osiem i planujemy jeszcze jedną taką jednostkę.
Statek jest wyposażony w dwie pompy Fifi i trzy monitory pianotwórcze, które pomagają i zwalczają wszelkiego rodzaju zagrożenia pożarowe, które mogą występować na, na akwenie i podczas asysty statków wchodzących do portu w Świnoujściu. Jeżeli chodzi o windę holowniczą, to ma na dziobie windę holowniczą o uciągu czterdziestu pięciu ton. To pomaga na asystę największych statków, które mogą w tej chwili wchodzić do, do tego portu. Statek jest wyposażony w dwa silniki Cumminsa, dwa pędniki o mocy tysiąc pięćset kilowatów każdy, Schotela, także napęd jest zapewniony przez dwie linie wałów. Statek jest budowany na projekcie modelu holownika dla marynarki wojennej, gdzie stocznia zbudowała sześć takich jednostek. Ten strażak jest przystosowany do funkcji strażackich na tym samym modelu. Także wykorzystujemy już to, co znamy, to, co zostało opływane, sprawdzone, do tego, żeby wykorzystać i stworzyć nowy, nowe możliwości dla, dla tego, dla tej podstawy, dla tej bazy, którą już mamy.